Ciepło mi się zrobiło.
Mi też.
Otworzę okno w kuchni już?
Mhm.
Mhm.
Dobra, nie wiem, jak zacząć.
Cześć.
Hi guys, witam was w nowym odcinku na moim... Czemu się śmiejesz?
Hi guys.
Ja lubię mówić hi guys, a nie cześć kochani!
Okej.
Witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu film z naszą ulubienicą i z moją mamą. Będziemy dzisiaj odpowiadać na pytania, które zadaliście nam na moim Instagramie. Dokładniej e, pytania do mojej mamy odnośnie tak naprawdę wszystkiego. I wymyśliłyśmy, że żeby nie było tak, wiecie, totalnie nudno, że po prostu siedzimy i odpowiadamy, to e, zrobiłyśmy sobie owsianki i będziemy je wcinać, bo jest naprawdę jemy śniadanie, bo jest dziewiąta trzydzieści i jesteśmy po prostu głodne, więc przy okazji będzie, taki będzie mini mukbang trochę.
Naprawdę jemy śniadanie teraz.
No.
I co?
Mini mukbang. Taki filmik, gdzie ludzie jedzą i opowiadają coś.
Okej.
Dobra. So let's go! Na początku będzie prosto. Ulubiony sposób spędzania czasu razem.
Nasze razem.
Nie, twoje.
A, a ty nic nie mówisz?
Nie opowiem, ale ty musisz pierwsza odpowiedzieć, bo ty jesteś taka, że ty zgapiasz.
No wiesz,
No i zgapisz po mnie odpowiedź po prostu.
nieprawda.
Ja cię znam.
My razem lubimy chodzić do kina razem. W ogóle lubimy spędzać czas razem, lubimy ze sobą rozmawiać. E, nawet lubimy milczeć. Tak jest, jak na przykład jedziemy samochodem. Pimpuś, ja wiem, że ty pragniesz atencji, ale bez przesady. Nam się rozmawiać, a kiedy chcemy po prostu siedzieć i nic nie mówić i słuchać muzyki.
Prawda.
No ale to tak, więc umiemy też razem milczeć. Uwielbiamy chodzić do kina.
Maciora w tle.
Bardziej na filmy, Oliwia na naczosy.
<laughs> Dzisiaj też idę na naczosy. Moim zdaniem nie powiedziałaś najważniejszego, bo moim zdaniem nasze ulubione spędzanie czasu razem to jest siłownia i oglądanie Hotelu Paradise.
Bardzo lubimy chodzić na, razem na siłownię. Jak ma, jak mam iść sama, to mi się od razu nie chce. Oliwia mnie motywuje. Czasem ja, ja ją, tak jak widzieliście na ostatnim filmie, że siedziała z dupą i nie chciała się ruszać. Ale tak, bardzo lubimy chodzić razem na siłownię, bardzo.
Bardzo no. Uuu, spicy pytanie. Czego w sobie nienawidzicie?
Jezu, jak ja nienawidzę, jak ja do niej mówię, ona przewraca oczami. Mogłabym ją zabić po prostu. Tego po prostu nienawidzę.
Ej, myślałam, że trochę dłużej ci zejdzie jakby myślenie nad tym pytaniem, a ty po prostu w sekundę.
W ogóle mi nie, nie, w ogóle mi nic nie zejdzie długo, ja wiem, czego w tobie nienawidzę. Mogłabym ją zabić, nie cierpię.
Tylko to?
Tak, tylko to. A, nie, no oczywiście, że... Oliwka nie ma takiego <laughs> poczucia jak ja, że trzeba posprzątać.
Wiem, co powiem. <laughs>
Nie, nie trzeba, za bardzo nie trzeba.
Ale teraz wytłumacz, bo to brzmi, jakbym była jakimś syfilisem.
Nie jesteś.
O, weszła nasza widownia, to przy okazji e, potwierdzisz. To mama ma jobla na punkcie sprzątania, a nie, że ja jestem brudasem.
Oczywiście, że tak.
Nie, ja nie powiedziałam, że jesteś brudasem.
Ale tak to brzmi.
Oczywiście, że tak.
Dziękuję.
Nie, śpi z nami pies w łóżku.
Znaczy...
I Linieje po prostu i te włosy trzeba posprzątać. Wziąć odkurzacz, tak brrr.
Przecież ostatnio odkurzyłam.
Kiedy ostatnio w twoim życiu?
Dwa dni temu, bo tata mi kazał.
Właśnie, to jest odpowiedź na moje pytanie.
Teraz ja. Mm, tego, że mama nie umie się przyznać do błędu.
Nieprawda, przyznaję się.
Nie, nie potrafi się przyznać do błędu.
Aha. Mm.
I kiedy kończą jej się argumenty w kłótni, to ona po prostu wychodzi. Ty do niej mówisz, a ona po prostu wychodzi. I to nie dlatego, ona to Zamknij się.
Nieprawda.
To tłumaczy tak, że ja nie mam energii do tej dyskusji, ale tak naprawdę ona nie ma po prostu argumentów w tym momencie i wychodzi, a jak już wie, że zwaliła, to przyjdzie tak, przepraszam, przepraszam, no Jezus, się nie gniewaj, co?
Nie będę tracić energii.
Ale jak ją musisz przepraszać, to Jezu, jak ja cię przepraszam, kwiaty, sraty, to.
<laughs>
Tak jest.
Ja też ci kwiaty ostatnio kupiłam.
No i właśnie tak mnie przeprosiła. Dała mi te kwiaty, przepraszam. Więc chyba tego najbardziej. No i obsesyjnego sprzątania, bo ja już się do tego przyzwyczaiłam, że wchodzę do domu i ciągle słyszę dźwięk odkurzacza jakby.
Teraz nie gra muzyka, tylko odkurzacz.
<laughs> Jakie masz... Proszę wyciszyć telefon.
Proszę wyciszyć telefon.
Wujek z Poznania dzwoni.
Jakie ma pani nastawienie do tego, że Oliwka nagrywa na YouTubie?
Ma pani? No, bardzo jej kibicuję. W ogóle zrobiła to tak z bomby.
Za bardzo.
Przyjechała z obozu, wzięła telefon i zaczęła kręcić filmy.
To było.
Na początku tak się stresowałam, że jak ja będę na nich wyglądać, bo ona ciągle z tym telefonem biegała za mną. Coś do mnie mówiła. Ja czegoś takiego nie lubię, ale już się przyzwyczaiłam. Bardzo jej kibicujemy. Bardzo, bardzo. Trzymamy kciuki. Mam nadzieję, że będzie się rozwijać, że wytrwa w swoim postanowieniu, bo ja wiem, że ona marzyła o tym od lat, żeby to robić. Martwiłam się, ponieważ Oliwia jest bardzo wrażliwa, że jak się pojawi hejt, to wtedy zmartwić, będzie o tym myśleć, niekoniecznie mi o tym powie. I o tym rozmawiałyśmy, ale powiedziała, że da radę. No i na razie daje, także
Powiedziała, że ma wyjebane, <laughs> dokładnie.
trzymamy kciuki.
Jas. To trochę się pokrywa z tym, czego u mnie nienawidzisz.
Mhm.
Nos mam spocony, ale nie widać tego na filmie.
No!
Jakich nawyków u mnie nie lubisz? Bo przewracanie oczami to w sumie nie jest nawyk.
Mm-mm. Nie sprząta po sobie łazienki, jak się wykąpię.
No, to prawda.
Wiecie, mamy domek, górę i dół. I ciężko czasem wejść po tych jedenastu schodach, coś zanieść do góry. I trzeba to zostawić na schodach. No, także tego nienawidzę. No i ogólnie jak Oliwka wchodzi do domu, to wszyscy wiedzą, że weszła. Tak nie pozostawia takie ślady po sobie, tam zawsze coś.
Moim zdaniem to jest dobra cecha.
A cecha to jest dobra.
Znaczy teren.
Znaczysz teren wszędzie, gdzie się pojawisz?
Tak, że wszyscy wiedzą, że jestem. A u ciebie?
A to o mnie też jest?
No kurwa, a co, tylko po mnie będziemy jechać?
Nie przeklinaj.
Będę przeklinać. O, strasznym nawykiem jest to, że mama przeklina i przez co ja przeklinam.
Nie. To prawda.
Patologia.
Patologia.
Po prostu to, że nie wiem, że ja coś jem i mi się ukruszy i ja to, ja,
Mamo.
i ja to posprzątam po sobie, tylko kurwa w swoim czasie. A to, to już w tym czasie.
Jej się nie ukrusza i wylatuje z gęby po prostu na bieżąco.
Nie dorosła do tego.
<laughs> Ja się za, ja, ja się zastanawiam, jak ona się zachowuje na randkach.
Zawsze, zawsze miałam z tym problem.
<laughs> Takiej na przykład pierwszej, gdzie trzeba się ładnie zachować, udawać, że umiesz dobrze jeść. Ona zawsze wcześniej myśli, co ona zamówi, żeby jej z gęby nie wypadło.
Nie, ja po prostu, ja po prostu, ja jestem sobą.
Tak.
Dlatego najczęściej jej pierogi
No.
Dlatego jesteś sama.
knajpie.
Ale dis dosta, ale... Mi jest dobrze samej.
Tako.
Ale hejt dostaniesz teraz, że dziecko bullyingujesz. No i dobrze, slay.
Przyzwyczaiłem się do wszystkiego, więc ja nie widzę już tych wad. Wszystkie jej wady są zaletami. Jest idealną żoną, kochanką i matką chyba też, jak patrzę na to, jak cię wychowała.
Jakaś podlizał.
Mhm.
Jaką najgłupszą rzecz zrobiła kiedyś Oliwka?
O Jezu, to było zarąbiste. Ja w ogóle byłam bardzo grzecznym dzieckiem i nie miałam, naprawdę, no nie miałam jakichś takich buntów szczególnych, tam trochę w gimnazjum, ale to jest naprawdę nic. Najgłupsza rzecz, jaką zrobiłam, to sobie, słuchajcie, kupiła, jak to się nazywa, epeta.
Ale poda, żeby oni wiedzieli, ja wstawię tu zdjęcie, poda tego małego.
No i słuchajcie, ona jechała na jakąś wycieczkę.
Na zieloną szkołę jechała.
No i e, pakowałyśmy ubrania, no ja po prostu tak siedziałam, żeby dopilnować, czy na pewno wszystko, co potrzebne będzie zaraz.
O, to jest wkurwiający nawyk.
<laughs> Nie, teraz już nie siedzę.
Nieważne ile mam lat. Nieważne ile mam lat, trzeba wszystko asystować. Wszystko.
Nieprawda, nieprawda. Teraz, nie, teraz już nie siedzę.
Prawda? Prawda.
Nie, no bzdury gadasz, no teraz już nie siedzę z tobą.
Ale przyjdziesz pod koniec kontrolować.
Zapytam.
Po prostu pępowiny nie umie odciąć.
Umiem. No i słuchajcie, pomagam jej tam pakować te rzeczy.
Kocham tą historię.
Coś czuję w tej, yy, w kurtce w kieszeni.
W kurtce.
Wyciągam, a tam ten pet. Ja go biorę, a ona jak się na mnie rzuciła, tak by mi go chciała wyrwać, żebym go nie zauważyła i nie wiem, co w nią wstąpiło po prostu. Ja mówię, Oliwko, co to jest? Ona mówi do mnie pendrive. A ty myślisz, że ja jestem głupia?
I zaczęła ciągnąć z niego.
I zaczęłam jej ciągnąć, żeby wyciągnąć wszystko, wypalić. Ona się tak denerwowała. Tak, to była najgłupsza rzecz, jaką zrobiłam.
Wiecie, co jest najgorsze? Że w jednej kiszonce był pet, a w drugiej był olejek. I gdybyś znalazła olejek, to bym ci powiedziała, o, dla kolegi coś tam.
Próbka perfumu.
<laughs> Kiedyś znalazła, znalazła gumkę do E P.
Wtedy nie wiedziałaś.
Gumka do, do epeta leżała. Ja wiedziałam, że to są te gumki, które tam, nie wiem, to są one ozdobne.
Na, nie, podobne, ale one na szkła, żeby się tak łatwo nie rozbiło.
Tak, i ona mi wtedy powiedziała, błagam was, ja jak paliłam papierosy i moja mama czuła ode mnie, nie było epetu, więc były normalne papierosy i moja mama czuła ode mnie.
To mówiła, że na przystanku na ją chuchali.
Tak, że w ogóle wiesz, że ktoś na mnie nachuchał. Jak znajdowała papierosy w mojej torebce, to mówiłam, że to koleżance przechowuję, także pewnie tak samo wierzyła wtedy jak ja Oliwii. To było najgłupsze, ale najśmieszniejsze zarazem.
Bo u mojego kolegi to przeszło. Ale tak naprawdę to był mój jedyny wypryk przez całe...
Jedyne co?
Jedyny wybryk.
Mhm.
A było wybryk pierwsze.
Tak, <laughs> tak.
<laughs> Nie. A to teraz mogę wam powiedzieć, jak mam dziewiętnaście lat, był też epizod, że miałam paczkę papierosów przez miesiąc. Nigdy jej nie znalazłaś, to był mój w ogóle...
Ja wiem, to było wtedy, kiedy z, to, z plecakiem zawsze szłaś do góry. Czego, jak wcześniej wspomniałam, nigdy nie robi, tylko przychodzi, rzuca go tak z rozmachem, on ląduje gdzie chce.
Chyba, chyba... Nie, nie, chyba z plecakiem, byłam wtedy, jak miałam epeta, ale mia, ja miałam paczkę papierosów schowaną, kurwa, w lumbencach pod łóżkiem, bo nigdy w życiu tam nie zaglądasz i w tej paczce pod tymi gumkami miałam. Ja z tą paczką nigdy nigdzie nie wyszłam, tylko jak ciebie nie było, to sobie siadałam tam na parapecie, paliłam tego peta, zrobiłam sobie sto tysięcy zdjęć z tym petem i wracałam do domu. <laughs> No, do dzisiaj się nie zaciągam.
No przecież się nie umiesz zaciągać.
Ale miałam ją, chyba nawet całej jej nie wypaliłam, ją wywaliłam do kosza, bo już mi się znudziło. Miałam wystarczającą ilość zdjęć. W ogóle jest pytanie takie, nie wiem, czy odczuwacie różnicę wieku? Nie.
W ogóle.
Te dwadzieścia trzy lata to tak umknęło.
Wszystko nam się zrównało.
Czasami jest tak, że się trochę role odwracają i ja, ja na przykład e, opierniczam o coś mamę, albo muszę jej tłumaczyć jakieś rzeczy.
Bardzo często.
I takie tłumaczyć o, o akceptacji, o pewności siebie.
A tak, to tak, o tak, o tak, to prawda, to prawda.
No przecież ci nie tłumaczę życiowych rzeczy, no wiadomo, że ty wiesz ode mnie więcej.
Ale przyjaźnimy się ze sobą. Jesteśmy matką i córką, ale bardzo się ze sobą przyjaźnimy.
Krów...
Prawda?
Mhm.
Si gadasz.
Krówka mi się przyczepiła do zęba.
Aha.
To jest do mnie. Ale ja chcę zobaczyć minę mojej mamy, jak to przeczytam. Czy uważasz, że spędzanie czasu z, e, razem z rodzicami w takim wieku jest dziwne, niekomfortowe? Tak. Nie, żartuję.
Już myślałam.
E, nie. I wręcz wiele znajomych mi po prostu zazdrości, że nie wiem, że mogę sobie wyjechać, znaczy, że chcę wyjechać z rodzicami na wakacje, na jakieś tam wyjazdy i tak dalej, ale byście mnie o to spytali, jak byłam w gimnazjum i miałam piętnaście lat, to ja nigdy nie uważałam, że spędzanie czasu z rodzicami jest jakieś cringe'owe i tak dalej, ale no wtedy jednak chciałam być taka... Nie chciałam mówić wielu rzeczy mamie, bo uważałam, że ona i tak tego nie zrozumie. Mimo że kurwa zrozumie, ale wiecie, o co chodzi. Ale też miałyśmy najsłabszy kontakt moim zdaniem w gimnazjum. To było trudne, bo wtedy też się zaczął, wiecie, pierwszy związek i w głowie się poprzewracało, ale też mama strasznie straciła do mnie zaufanie i to mnie bardzo irytowało, że w momentach, kiedy mówiłam prawdę, to mi nie wierzyła. I wtedy to mnie tak frustrowało, że już w ogóle się zamknęłam.
Był trudny czas.
No, mega trudne.
Ale to nie, że jakoś tam mega, po prostu był, był inny, no.
Jak byłam w Turcji z Durą, no to oczywiście, że się super bawiłam z Durą, ale sobie myślałyśmy, że kurde, z Monią też musimy iść dupę poopalać.
Nawet osiemnastkę miałaś mieszaną, prawda?
Tak, właśnie, nie mówiłam tego. Ja miałam osiemnastkę mieszaną i dlatego, że chciałam ją mieć, bo po prostu, bo właśnie się pytałam znajomych, czy nie będą się czuli niekomfortowo, bo bardzo nie chciałam takiej sytuacji, że nie będą się czuli jakoś tak dziwnie z moją rodziną. A wszyscy mówili, że nie, że super, trzeba szota walnąć z Monią, z tatą i tak dalej.
<laughs>
Co najbardziej we mnie lubisz? O, może coś miłego w końcu.
No jasne, bo ci nie mówię miłych rzeczy.
Na tym filmie? Nie.
<laughs> Bardziej lubię to, że jesteś taka mądra i rezolutna.
Co znaczy rezolutna?
Cofam to, co powiedziałam.
Nie no, rezolutna to taka ogarnięta?
Taka ogarnięta, poukładana. To...
Proszę, ma pan jakiś tam komentarz z tyłu?
<laughs>
Nie.
Nie no, powiedz!
Ja już miałem odpowiedź zapytania, jak mam się ubrać na rozpoczęcie roku szkolnego. To mi, to mi wystarczy. Studentka pyta taty, jak mam się ubrać.
Nie, to po prostu to są takie momenty w życiu mojej córki.
Ja mam odklejki po prostu.
I, i apelu nie było rano.
Tak, które w pewnym momencie ja, ja nie wierzę, ja nie wierzę, że ona ma dziewiętnaście lat i poszła na studia.
Ojeju! Oj!
Nie widzą.
Twój Fredka, twój Fredka!
Ech.
Dobra.
Ona poszła na studia jeszcze na psychologię kliniczną po prostu, a ona mi się pyta, jak ona ma się roz- ubrać pierwszy dzień zajęć, czy będzie apel. No błagam. Ale ona tak ma. Ale co? Jakie było pytanie?
Co najbardziej we mnie lubisz?
Aha, no, a, no to właśnie to, że jest taka poukładana rzeczy. Wiecie, ja to jestem taka bardzo, bardzo wyluzowana.
Jebnięta?
W związku z tym bywają sytuacje, kiedy Oliwia przywołuje mnie do porządku. No, także, także to. Nie, lubię, lubię, że jest poukładana.
Nie no, lubię ją, jest git. Dobrze, jeszcze podbijmy moje ego. Czy jest pani dumna z tego, jaką ma pani córkę?
Bardzo jestem dumna. Zawsze byłam, zawsze jej powtarzałam, że jestem z niej dumna.
Dobra,
Zawsze w nią wierzyłam i zawsze chciałam, żeby miała bardzo zbudowane poczucie własnej wartości. To było dla mnie, to było dla mnie priorytet w wychowaniu mojego dziecka. Żeby wiedziała, że jest wartościową osobą i że jak sobie coś postanowi, to to się uda. Prędzej lub później, ale zawsze się uda. I tak będzie. Tak będzie na sto procent. Tak też będzie z YouTube'em.
Slay. Wiesz, że to było ostatnie pytanie? <laughs> Przez przy nawet nie ogarnęłam, ale, ale na przykład ktoś jeszcze zapytał, czy będzie filmik Mama wybiera mi stylówki.
Wolne!
Taki filmik już jest.
Że oni chcą jeszcze jeden.
Myślę, że ktoś po prostu nie wie. <laughs> Na pewno chcą jeszcze jeden, dajcie znać. Więc pan Pip wbił na pożegnanie do filmu.
Mua.
Dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie znać, jak wam się podobało, czy chcecie, nie wiem, drugą część. Dzięki za oglądanie. Wpadajcie na social media, jeśli chcecie brać udział w takich filmikach.
Lajkujcie, komentujcie.
Lajkujcie, komentujcie. Slay, pa!